Dzień dobry wszystkim.
Tak.
Już mam mówić.
Mów głośno.
Ale nie wytniecie tego, nie? Nie. No. Ja teraz generalnie zapraszam tu z kibelka mówimy, tu mamy wodospad taki mały. Szum wody, tam gdzieś grają, ptaszki ćwierkają z tyłu, takie.
Typowa wiosenna atmosfera.
Tak dokładnie. Jak na styczeń przystało, 27, tak?
27, tak.
27 stycznia. Zapraszamy wszystkich, wszystkich. Ja nie będę już wymieniał z imienia, z nazwiska. Zapraszamy wszystkich na koncert urodzinowy.
Zespołu Afro.
Dokładnie, no. Kolega mnie tu wyręcza, bo ja dzisiaj jestem trochę...
Tego, tu, tego, o, ten.
I tego tam z tyłu też, tak. Dokładnie.
Pana operatora.
I właśnie, i będą grali. <clears throat> No a front to wiadomo, to nie będę się wygłupiał, nie będę mówił, nie? Ale tpn 25. Plagiat 199. Podpowiadaj, podpowiadaj.
Kołłątajowska kuźnia prawdziwych mężczyzn.
Najgorszy kibel świata, kurwa. Najgorszy. To, przepraszamy, bo tu...
Ej, bo mi rozpierdoli pęcherz i będziecie mieli przejebane.
Bo to wodospad będzie zajęty. No i w ogóle tam
Bardzo lubię ten zespół, najgorszy kibel świata.
będą grali w chuj zespołów będzie w ogóle, także...
Plagiat jeszcze będzie.
No, plagiat też będzie i Afront też będzie. I TPN też.